Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, ile możemy uzyskać informacji o osobie bez znajomości jej godziny urodzenia. Czyli taki podstawowy kosmogram, gdzie nie patrzymy na ascendent, tak? I na rozkład domów. Patrzymy tylko, w jakich znakach jest dana planeta i w jakich nakszatrach i relacje między nimi, tak? No więc za przykład dziś damy pana Roberta Kubicę. Myślę, że osoba znana. Robert Kubica, jedyny Polak w Formule 1, tak? Sportowiec. No więc zaczynamy. Kosmogram bez godziny urodzenia. Robert Kubica. Słońce w znaku Skorpiona, Dżeszta. Tak jak mówiliśmy o Skorpionie, w odcinku o Skorpionie, Dżeszta symbolem jest samotny lider trzymający parasol nad jedną osobą, tak? I Robert Kubica, taki właśnie jedyny Polak pod tym parasolem, tak? Jedyny Polak w Formule 1. Więc tu już nam się wiele zgadza. A Skorpion jest to życie na granicy, ósmy dom, więc ósmy dom, władca Skorpion, to wszystko co ekstremum, tak? Czyli granica życia i śmierci. Więc już widzimy tutaj zgodność z tym szybkim bolidem, tak? Gdzie jazda po 300 km na godzinę, tak jakby to dla niego codzienność. Ta cienka, cienka linia życia i śmierci, tak? Skorpion. Tutaj jak najbardziej zgadza się. Księżyc w wywyższeniu, w możliwie najlepszym położeniu w astrologii wedyjskiej księżyc wypada w znaku byka, tak? Jest w egzaltacji, a w nakszatrze Rohini, czyli w tej dostojnej, w tej takiej luksusowej, bogatej, a księżyc w znaku byka daje Kubicy to, że on po prostu nie rozpacza, nie rozpamiętuje, on cały czas działa, tak? Także księżyc w znaku byka u niego to nie jest ta emocjonalność, tak? Jak był wypadek, to on nie rozpaczał, nie szedł do mediów, ojej, patrzcie, co się stało, że jestem poszkodowany, tylko on po cichu, systematycznie, wielki powrót, tak? Tutaj księżyc jest tak silny, już możemy zobaczyć, że jest w takim położeniu, że on tak jakby jest fundamentem tego kosmogramu Kubicy, tak? Nie znając jego godziny nawet urodzenia. A Rohini symbolem jest rydwan. W tym przypadku tym rydwanem, tą bryczką Kubicy jest bolid, tak? Więc widzimy tutaj kolejne dopasowanie. Także księżyc jest fundamentem kosmogramu Kubicy. Jest w wywyższeniu. I jedziemy dalej. Merkury.
Merkury, czyli ten intelekt Roberta Kubicy jest w Strzelcu, w nakszatrze Mula. Mula to jest zbadać coś dogłębnie, tak? Symbolem jest korzeń. Czyli on jest sfokusowany na coś, to on to, tak jak te, myślę, że u niego się to świetnie sprawdziło, jeśli chodzi o tego Merkurego, że dawało mu to taki wgląd. Przecież jak jest wyścig, to ile rzeczy trzeba poznać dogłębnie, ile trzeba poznać informacji o samochodzie, informacji o torze, informacji o sobie danego dnia, jak funkcjonujemy dziś, jak jest na torze dziś, jakie są warunki atmosferyczne. To są po prostu dziesiątki zależności, dziesiątki wpływów na dany wynik. A on, jak wiemy, był swego czasu na samym szczycie tabeli w Formule 1. Mówimy tutaj o światowych wynikach, tak? I jeśli widzimy strzelca, strzelec to zagranica, tak? Więc tutaj to jego podróżowanie po całym świecie, na te tory, na te wyścigi. Już mamy tutaj kolejną dopasowaną linijkę, dopasowaną do jego życia, że ten strzelec dawał mu swobodę w tych podróżach, tak? On nie musiał się tam adoptować, nie musiał się przyzwyczajać, tylko ten strzelec dawał mu tą lekkość, tak? I znowu widzimy, że jest to strzelec, jest to ogień, tak? Czyli w Formule 1 ten ogień jest niezbędny. Ten power, werwa w nakszatrze Mula, czyli badam coś dogłębnie, tak? Jedziemy dalej. Mamy Wenus w znaku Koziorożca, nakszatra Uttarashada. Wenus w Koziorożcu może nie bardzo emocjonalna, może nie bardzo taka, powiedziałbym, do związku, może nie bardzo do zakładania rodziny. Jak wiemy, Robert Kubica nie ma żony, nie odnosi się w mediach do swojego związku i z tego co wiemy nie posiada dzieci, tak? Tutaj Wenus w Koziorożcu to bardziej czyni go zadaniowcem, tak? To i to, najpierw działamy, najpierw struktura. Skoro rządzi tutaj Saturn, tak? To najpierw działamy, najpierw struktura, odpowiedzialność, potem będziemy myśleć o rozrywce. Więc Uttarashada to jest ta niezwyciężona. Tutaj w Uttarashada to jest nakshatra słoneczna, słońce wskazuje najwyższą wartość, tak? W tej słonecznej konstelacji, Uttarashada. Jedziemy dalej. Mars, czyli patrzymy na Roberta Kubicę jako zawodnika Formuły 1, sportowca. Mars jest u niego niezbędny, a Mars w astrologii wedyjskiej w Koziorożcu jest wywyższony, daje najwięcej profitów, tak? Daje najwięcej werwy do działania. I Mars w Koziorożcu w nakszatrze Shravana I tutaj powiedzmy sobie, że do tego sportu, w ogóle u każdego sportowca, czy to jest kierowca rajdowy, czy to jest piłkarz, zawsze ten Mars jest bardzo ważny. I nie tylko jeśli chodzi o niego samego, tak? Nie tylko jeśli chodzi o pana Roberta, ale również jeśli chodzi o team, o zespół. Jeśli ktoś ma silnego Marsa, chce tak jakby dla swoich ludzi jak najlepiej, chce, ma tą determinację do walki, tak, do wygrywania. Bo nie tylko możemy być dobrym sportowcem, ale jeśli jesteśmy częścią teamu, tak, to musimy mieć w sobie tą determinację, ten cel, tak? Chcemy wygrać za wszelką cenę. Więc tutaj Wenus i Mars w Koziorożcu czyni go świetnym zadaniowcem, tak? Ma za zadanie wygrać wyścig, on idzie zdeterminowany na maksa, tak? Nie jest to właśnie bardzo taki układ do uczuć, jakiś emocjonalny, tylko to jest determinacja, upór. Koziorożec to jak ta koza górska, kozica górska, tak? Kozica górska, ona przetrwa wiele, ona jest zdeterminowana, wchodzi po skałach ileś razy, za którymś razem wejdzie na szczyt. I ona w bardzo ciężkich warunkach da radę, tak jak pan Robert. Mimo wypadków powrót, tak? Wielki comeback. Po cichu rehabilitacja, bez mediów, bez nagłaśniania, powrót. Koziorożec. Jedziemy dalej. Jowisz we własnym znaku. Jowisz w Strzelcu, nakshatra Purva Ashada, tak? Czyli ten poszukiwacz. Jowisz w Strzelcu, tak jak Merkury w Strzelcu, daje mu swobodę tego poruszania się po świecie, tak? Strzelec, podróżnik. Super sprawdza się u pana Kubicy, nie ma problemu z podróżami, na pewno lubi podróżować. Jowisz w Strzelcu we własnym znaku, jako charytatywna planeta, Jowisz jest taki charytatywny, on chce dla nas dobrze, tak? Więc super będzie mu to dawało pomyślność w życiu. Super będzie wspierać jego projekty. No więc Jowisz w Strzelcu, Saturn, znowu mamy tutaj gwiazdkę. Saturn w wywyższeniu, Saturn w swoim znaku w wadze i w nakszatrze Wiszaka. Wiszaka, jak sobie omawialiśmy nakszatry, wygrana za wszelką cenę, tak? Mówiliśmy sobie, że można to ubrać w cudzysłów po trupach do celu, ale to wskazuje tylko stopień determinacji tej nakszatry. Jak się sfokusuję, na tym postawię. To jest moim celem, dojdę do tego. No więc Saturn w wadze Wiszaka, gdzie symbolem Wiszaki jest też rozwidlenie dróg, tak? Znowu gdzieś nawiązanie do tej jego kariery wielkiej, tak? I mamy tutaj Saturna. Bez godziny urodzenia możemy stwierdzić, że Saturn aspektuje Jowisza, tak?
Saturn aspektuje Jowisza. Jowisz jest odpowiedzialny też za rodzinę, za budowanie naszego domu i za potomstwo. No więc Saturn aspektujący Jowisza będzie dawał opóźnienia, będzie dawał ograniczenia i będzie uczył struktury, tak? Najpierw zadania wykonaj, potem pora na rozrywkę, po czasie dopiero. Saturn nagradza zawsze po czasie. I Saturn aspektujący Jowisza, można odnieść się do życia pana Roberta, że właśnie nie ma on jeszcze swojego domu założonego, nie ma rodziny i nie jest powiedziane, że nie będzie miał, tak? Ale ten aspekt Saturna na Jowisza możemy tak jakby odnieść do tego, tak? W jego życiu. No więc bardzo mocny Saturn we własnym znaku. I dalej mamy węzły księżycowe, które są bardzo, bardzo ważne, jeśli chodzi o kosmogramy nasze. I tutaj Rahu, ten węzeł północny, jest w znaku byka, w nakszatrze Kritika, gdzie Kritika to już jest byk z domieszką barana, tak? No więc byk z domieszką barana, symbolem Kritiki jest ostrze, tak? Ostrze noża. I to Rahu chce doświadczać. Rahu to jest ciało, jest głowa, Rahu to jest głowa bez ciała, tak? I Rahu, tak jak sobie mówiliśmy, jest nienasycone. Nie może się najeść. Wszystko, co weźmie do buzi, wypada dołem. To jest głowa bez ciała. I te jego nienasycone Rahu chce cały czas doświadczać tego ostrza noża, tak? 300 na godzinę, jestem od śmierci po prostu o ostrze noża dosłownie, tak? No więc to jest jego cel duszy. I możemy stwierdzić bez godziny urodzenia, że pan Kubica doskonale odnalazł swój cel i właśnie czuje się tam, podejrzewam, jak ryba w wodzie, w tym bolidzie Formuły 1. Kritikę mamy, Rahu. No i następny w kolejności jest Ketu, czyli węzeł południowy. Węzeł południowy w Skorpionie, Anurada, tak? Anurada symbolem jest lojalność, tak? Kwiat lotosu wyrastający z błota. Pan Kubica jako z nie najbogatszego domu, z nie najbogatszej rodziny zaszedł tak wysoko w tym motosporcie dzięki swojemu też ojcu, jak to mówi. Często nawiązuje do swojego ojca, że pan Artur Kubica poświęcał dużo pieniędzy, czasu i był tak samo zdeterminowany, żeby syna ukierunkować, żeby syn jak najlepiej po prostu poradził sobie w tym dorosłym życiu i od małego Pan Artur Kubica poświęcał czas, trenował swojego syna po parkingach, po różnych wyścigach dla dzieci, jeździli, tak? Uczył go obycia z tym pojazdem i tak małymi krokami pan Robert zaszedł aż tak daleko, aż był czołowym zawodnikiem Formuły 1 na świecie, tak? A Ketu w Skorpionie daje, Ketu to odcina, tak? Ketu to jest odcięcie, odizolowanie, a Skorpion emocjonalność. Ketu odcina go od emocjonalności, od relacji też może być, tak? Odcina go od tego, no więc to może być kolejny taki tutaj haczyk, jeśli chodzi o tą jego rodzinę, o jego potomstwo, że Ketu tak jakby odbiera to, tak? Ketu tak jakby blokuje. Blokuje tą emocjonalność, te relacje, to ciepło takie, tak? Możemy to tak odczytać. No więc moi drodzy, zobaczcie sobie, ile informacji o człowieku możemy wyczytać tylko z jego kosmogramu bez godziny urodzenia, gdzie jest on bardzo okrojony, tak? Już ile możemy odczytać, ile możemy połączyć ze sobą kropek, tak jakby, tak? Ale nie zapominajmy, że jest to bardzo silny kosmogram. Jest tu bardzo silny Księżyc, bardzo silny Mars, bardzo silny Jowisz, jeszcze aspektowany przez Saturna, bardzo silnego. No więc po to mamy ten przykład, żebyście zobaczyli, ile możemy odczytać, ile możemy odnieść do życia codziennego, patrząc na swój kosmogram, ile możemy u siebie odczytać, tak? I teraz nie mamy tutaj godziny, posługujemy się zwykłym, prostym kosmogramem bez godziny. Nie wiemy, w jakiej Mahadaszy pan Robert miał, w jakiej Mahadaszy dokładnie miał wypadek. Wiemy, że miał wypadek w Mahadaszy Rahu, tak? Rahu na niego wpływało. Rahu jeszcze podbiło ten układ, doprowadzając do tego, że on po prostu chciał jak najbardziej doświadczać tego ostrza noża, tej krytyki. Był w Mahadaszy w Rahu, miał wypadek, gdzie mało nie amputowali mu ręki, tak? No więc zobaczmy, jaka to jest silna energia, jak ona się manifestuje w naszym życiu, to Rahu. Zawsze zwracam uwagę na te węzły, że one czasami biorą górę nad całym kosmogramem naszym. I tutaj u niego to Rahu prawie doprowadziło do amputacji jego ręki, tak? Ale że reszta była tak silna, ten Księżyc, Mars, Jowisz, Saturn, pozwoliła mu wrócić z powrotem. Wrócił silniejszy, tak jak to mówimy. Dosłownie on wrócił silniejszy. I chciałem wam tylko powiedzieć, że Mamy astrologię jako wiedzę, mamy kosmogram jako wiedzę o nas wtedy, tak? I możemy urodzić się w domu, gdzie ktoś, jak ojciec pana Roberta, zaczął go szkolić od najmłodszych lat, ukierunkował go i tak jakby zainwestował swój czas, pieniądze w tego chłopaka, co dało mu świetny wzrost, bo miał świetny kosmogram, tak? A można z takim samym, bardzo zbliżonym kosmogramem, nie ma takich samych, tak? Z bardzo silnym też kosmogramem urodzić się w domu, gdzie nie będziemy mieli wsparcia, nie będziemy mieli funduszy na rozwój i wam powiem, bardzo dużo tutaj zależy od działania, bo jeśli tutaj pan Robert z ojcem działali i on miał super perspektywę do wzrostu, tak, w życiu, a jeśli ktoś będzie miał ten bardzo zbliżony kosmogram i nie będzie działał, nie będzie tego wzrostu, nie będzie tej determinacji wyniesionej z domu chociażby, to to się nie zamanifestuje, tak? Nie przyjdzie do nas obfitość, nie przyjdzie do nas nagroda, jeśli nie zaczniemy działać. Trzeba zacząć działać. Jaki kosmogram by nie był, zawsze trzeba ruszyć z miejsca. Jeśli ktoś leży na kanapie 3/4 dnia, to jaki ten kosmogram by nie był, to tutaj nikt mu nie przyniesie tak jakby sławy i nikt mu nie przyniesie gotowej materii, tak? Gotowego wynagrodzenia za to. Po prostu to, jaki jest nasz kosmogram, jest bardzo istotne, ale bardzo istotne jest, co my z tym zrobimy, tak? No więc działajmy, poznawajmy siebie, poznawajmy nasze kosmogramy i uczmy się tych zależności w naszym życiu. A w kolejnym, może nie w kolejnym, ale za jakiś czas zrobię odcinek z panem Robertem Kubicą, z jego dokładną godziną urodzenia i wtedy zobaczycie Państwo, jaka jest różnica między takim standardowym kosmogramem bez godziny urodzenia, a jaka jest różnica z takim, z wiedzą o godzinie urodzenia, tak? Zobaczycie, ile wtedy można wyciągnąć wniosków, ile wtedy mamy pewników, tak? Także myślę, że pan Robert jest super przykładem. Ja życzę mu jak najlepiej, tej determinacji cały czas, niech Mars zawsze z nim będzie. I niech to po prostu wszystko mu sprzyja, niech on wraca co chwilę silniejszy, bo jak nie w F1, to on wielu ludzi może nauczyć po prostu wytrwałości, determinacji i osiągania sukcesów. Na takich ludzi warto patrzeć, tak? Dziękuję bardzo za obejrzenie odcinka. Widzimy się w kolejnym. Wszystkiego dobrego.